Kolejne spotkanie Bartist na biało-czarno, The Blues Zakopane w niebieskich strojach. Twarz się cieszy, mogąc komentować takie spotkania jak takie drużyny jak Dentim, Bartist, Dzbany. Bartist dzisiaj w następującym zestawieniu: siedemdziesiąt dziewięć Olaf Wójtowicz, dwójka Bartosz Przypis, dziewięćdziesiąt pięć Bartosz Olkowski, dziewiątka Bartosz Dębicki, dwadzieścia jeden Kamil Kucharski, osiemdziesiąt Maciej Dudek, siódemka Krystian Kraśniewski, siedemnaście Krzysztof Elsner, cztery Daniel Matuszak, dziewięćdziesiąt sześć Kamil Lewandowski, no i w bramce z numerem pierwszym Jakub Matczak. Dębicki, ale tam ofiarnie obronił twarzą. The Blues Zakopane w następującym zestawieniu: Stanisław Skupień, szesnaście Wojte, Wojciech Łukaszczyk, dziewiątka Kamil Burzek, siedem Kamil Dziuban, trójka Michał Karpiel, siedemdziesiąt siedem Michał Stasik, jedenaście Jan Łukaszczyk, dwadzieścia trzy Grzegorz Gał, piątka Daniel Mąka, osiem Andrzej Strączek i dziesiątka Damian Zielonka.
No, w Bartiście jest parę nazwisk, których nie trzeba nikomu przedstawiać. Bartek Dębicki, Kamil Kucharski, Krzysztof Elsner, Ola Wójtowicz, Bartosz Olkowski. No, brakuje w sumie tylko Mateusza Skibińskiego, ale Mateusz Skibiński, kiedy rozmawiałem z nim na turnieju w Kaliszu, no mówił, że nie jest już te zdrowie i trzeba się poważnie zastanowić, czy jest dalej w stanie kontynuować grę w piłkę. Kraśniewski na prawo do Dębickiego. Dębicki wypuścił się za bardzo, zagranie do Kraśniewskiego. Dębicki. Dębicki na prawej stronie. Na pewno dla graczy z Zakopanego również jest to zaszczyt móc spotkać się na boisku z zawodnikami takiej klasy. Kucharski na środku. Kucharski bez problemu tutaj przeszedł. Nie odgwizdał przewinienia. Arbiter próbują gracze z Zakopanego. Krystian Kraśniewski tutaj użył trochę za dużo siły, żeby przewrócić gracza The Blues. Ale piłka opuściła boisko i gracze z gór mogą kontynuować to spotkanie. Piłka już jednak pod nogami Bartistu. Kraśniewski, Kraśniewski do Elsnera. Za każdym razem jak, jak widzimy Krzysztofa Elsnera, to buzia, buzia się cieszy, bo jest to bardzo pozytywny, bardzo śmieszny, no i przede wszystkim bardzo dobry i jakościowy zawodnik. Bartist Toruń w nowych strojach, tak na biało-czarno, zawsze były to tradycyjne czarne stroje, ale drużyna z takim potencjałem w końcu zasługuje na stroje zrobione od początku, według ich zaleceń. Elsner na środku. Elsner w swoim stylu przed pole karne. No i mamy jeden do zera. Na listę strzelców wpisuje się zawodnik z numerem dwudziestym trzecim. Nie mamy go w protokole, czekamy, aż się odwróci. Jest to Daniel Matuszak, numer dwudziesty trzeci.
Bardzo ładne trafienie Daniela Matuszaka. No ale tutaj nie ma czasu na rozwodzenie się nad tą bramką, bo już Bartist rusza z kolejnym atakiem. Na prawo. Jeszcze raz zawodnik z numerem siedemdziesiątym siódmym. A konkretnie Bartosz Przypis, który w protokole gra z numerem drugim do Dębickiego. Teraz podanie, no i Dębicki jak profesor nie myli się w takich sytuacjach. Bartist po pięciu i pół minuty prowadzi dwa do zera.
Ekipa The Blues Zakopane, no naprawdę będzie miała ciężką przeprawę z Bartistem. Wiadomo, różne rzeczy w soka się zdarzają, jednak mam wrażenie, że jest to gdzieś tam zbyt duży przeskok umiejętności między obiema ekipami. Już Elsner próbował teraz na lewo do Kucharskiego. No i w kontrataku ruszają zawodnicy The Blues Zakopane. Tracą jednak piłkę. Kucharski na lewej, ten jednak na prawo do Przypisa, ten do Kucharskiego. Mamy trzy do zera. No naprawdę przyjemnie patrzy się na to, jak Bartist rozgrywa tę akcję. Wychodzą szybko do kontrataku. Nie dają nawet czasu na to, aby zawodnicy The Blues Zakopane mieli czas wrócić pod własną bramkę. Znowu Bartist, Kucharski. Dalekie zagranie do Dębickiego, ten do środka i kolejna bramka. Bartosz Dębicki cztery do zera. No jeżeli dalej w takim tempie zawodnicy Bartistu będą zdobywać bramki, no to naprawdę, Kamil, może nam się tutaj zakończyć dwucyfrówką.
Bartist to jest, to jest ekipa top trzy w Polsce. A gracze The Blues Zakopane pierwszy raz w ogóle meldują się na, na turnieju takiej rangi. Życzę im jak najlepiej. Oby chociaż ta honorowa bramka padła. Kucharski, Kucharski do Wójtowicza, ale to jest paka, ale to jest jakość sportowa. Wójtowicz do Dębickiego. Ten do Kraśniewskiego jest zmuszony wycofać trochę tą akcję.
Tutaj poda.
Kraśniewski do Olkowskiego, Olkowski uderza, Dębicki jeszcze wyciąga piłkę z rąk bramkarza, no i zdobywa piątego gola.
Kamil, tutaj nie ma co ukrywać, że poza kamerami, kiedy gdzieś tam rozmawiamy o naszym wymarzonym finale, to na pewno jednym z takich potencjalnych spotkań jest mecz pomiędzy Denteamem a Bartistem. Co byś powiedział na taki finał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Jak dla mnie może być taki finał za tydzień i za dwa tygodnie i na Pucharze Polski, i na, na Mistrzostwach Polski.
Ale to się ogląda, ale to, ale to jest tiki-taka.
Ależ oni się bawią. Tiki-taka gra na innym boisku, Kamil.
Jak właśnie zakończyła. Aż, aż z ciekawości sprawdzę, jak tam, jak panowie sobie poradzili.
Dębicki, zabawa, Kucharski. Ale tutaj próbowali jeszcze zagrać do środka do Dębickiego. pięć do zera, dziewiąta minuta pierwszej części spotkania. A, na ławce rezerwowych odpoczywa jeszcze Krzysztof Elsner. Ej, nie jest potrzebna naprawdę cała plejada gwiazd w jednym czasie na boisku, aby rozprawić się z ekipą z Zakopanego. I czy będziemy mieli sześć? Tak jest. sześć do zera. Tutaj sędzia kończy nam pierwszą połowę. No i, i tak jak mówiłem, no jeżeli utrzymamy takie tempo, no to gdzieś tam możemy zakręcić się wokół dwucyfrówki na koniec spotkania.
Nie lubimy chyba komentować takich spotkań, spotkań, kiedy spotkanie jest jednostronne. Zdecydowanie wolimy, jak w całym meczu jest jeden jeden, dwa dwa i najlepiej turbo dogrywka. No ciężko w sumie tutaj mówić też złe rzeczy na, na ekipę Zakopanego, bo, bo jako debiutanci najważniejsze jest to, że się zebrali i przejechali kawał drogi, bo z Zakopanego do Warszawy wcale nie jest tak blisko. Myślę, że nagrodą, nagrodą dla nich jest ten mecz z Bartistem i, i tak jak wspominałem, może ta honorowa bramka wpadnie na ich konto. Łyk wody i słyszymy się za parę sekund.
Przed chwilą siódmą bramkę w tym spo-, przed chwilą siódmą bramkę w tym spotkaniu zdobył oznaczony numerem dziewięćdziesiątym siódmym oczywiście Olaf Wójtowicz.
O, próbują, walczą cały czas zawodnicy w niebieskich strojach, jednak Kucharski teraz lewą stroną przejmuje piłkę. Kucharski cały czas przy futbolówce, no zatrzymany przez jednego z zawodników z Zakopanego. No nie jest to łatwa sprawa powstrzymać Kucharskiego, kiedy on w pełnym gazie pędzi z piłką na skrzydełku. No ale już mamy tutaj Elsnera w posiadaniu piłki. Zagrywa ładnie do Kucharskiego na lewą stronę. Ależ tutaj kapitalna asysta Kucharskiego, a wykańcza całą akcję grający z numerem siódmym
Krystian Kraśniewski.
Krystian Kraśniewski, dokładnie tak. osiem do zera. Coraz bliżej tego dwucyfrowego wyniku. Raczej tutaj nie będą oszczędzali swoich oponentów zawodnicy Bartistu. Teraz świetnie zaprezentował się też bramkarz ekipy z Torunia, który tutaj napędził cały atak i takim lobikiem podał do będącego na wahadle Przypisa. Wójtowicz próbował przejąć. Elsner jeszcze tam walczy. Piłka dla Bartistu. Uderzenie! Tam słupek chyba ratuje The Blues Zakopane przed stratą dziewiątej bramki. No ale myślę, że to prędzej czy później i tak jest nieuniknione. Wójtowicz teraz wyjechał z piłką, jednak to cały czas oni w jej posiadaniu. Elsner do Wójtowicza na lewo. Wójtowicz, ależ zabawił się teraz z rywalem, podaje do środka. Bramkarz jednak trzeźwo tam wybija piłkę. No i zagranie na prawo przez bramkarza. Ten do Elsnera. Elsner do Wójtowicza. Wójtowicz na prawo. No i teraz myli się jeden z zawodników Bartistu.
Mimo że Bartosz Olkowski uderzył Panu Bogu w okno, to skwitował to szczerym uśmiechem.
Ciężko nie cieszyć się, jeżeli tak otwiera się turniej eliminacyjny do top szesnaście Mistrzostw Polski. No ale jeszcze wiele spotkań przed Bartistem i na pewno wiele walki.
A na pewno spotkanie Bartist Fortuna Łódź będzie tym najbardziej emocjonującym w, tym, w tej grupie, ale one dopiero przed godziną dwudziestą pierwszą. Będzie to chyba nawet spotkanie, które zamknie nam fazę grupową. A później już tylko creme de la creme, czyli mecze o wszystko.
Wycofanie do bramkarza. Ten do Krzyśka Elsnera, który ma piłkę na prawej nodze. Czy zdecyduje się na uderzenie? Krzysztof Elsner uderza takim strzałem po ziemi, jednak troszeczkę za lekko, aby zaskoczyć bramkarza. Dębicki do tyłu wycofuje. Dębicki! Kolejna bramka, dziewięć do zera, czternaście i pół minuty gry za nami. I na ilu trafieniach zatrzyma nam się licznik w tym spotkaniu? Tego chyba nie wie nikt.
pięć minut do końca, no na pewno, no dwu-, dwucyfrówką na pewno się to zakończy. Ale jak finalnie, to nie wiadomo. Ja mam nadzieję, że, że panowie z Zakopanego tutaj będą mieli cały czas chęci i motywację do tego, żeby dobrze się z nami tutaj bawić. No bo przed nimi przede wszystkim jeszcze cztery grupowe spotkania.
Ależ teraz kapitalnie utrzymał piłkę w boisku, zabawił się teraz. No i czy będziemy mieli kolejną bramkę? Aż tutaj piłka wylądowała w naszym namiocie komentatorskim. Oberwał prawie nasz operator. Na szczęście nikomu tutaj nic się nie stało. No i możemy wracać do tego spotkania. Kucharski, ależ teraz tam zagrał do partnera. Taka wrzutka, ale dosyć mocno uderzona. No i niewiele zabrakło. Mielibyśmy dziesięć do zera. Kucharski jeszcze walczy. Dębicki, Kraśniewski. Wójtowicz uderza! Zablokowany jednak Wójtowicz.
Ostatnie trzy minutki, cały czas dziewięć, cały czas jeszcze ta, ta dziesiąta bramka nie padła.
Kucharski tam próbował jeszcze to Kraśniewski zamknąć, ale nie był w stanie już opanować tej piłki. Krzysztof Elsner tutaj pokazuje. Zapraszam do zmiany do Krystiana Kraśniewskiego. Ależ Olaf ma dynamikę, ależ Olaf jest szybki, ależ Olaf łatwo mija rywali. Kucharski piętą do Dębickiego, a ten ustawia wynik spotkania na dziesięć do zera. No, a teraz łatwo sobie minął Kraśniewskiego zawodnik Kamil Burzek z ekipy Zakopanego. Ostatnia minutka, tutaj sędzia będzie jak najszybciej chciał zakończyć to spotkanie. No koniec spotkania, tak jak wspominałem, tutaj arbiter będzie chciał jak najszybciej to zakończyć. Dać chłopakom Zakopanego, Zakopanego odpocząć. No naprawdę, ale mam nadzieję, że, że nie podłamią się i po prostu cieszyli się tym, że mogli sobie zagrać z Bartistem Toruń.
Teraz czeka nas mecz Warsaw Rangers Warszawa, Kopacze Łódź, jeśli się nie mylę, godzina dokładnie. Grupa C.